Cześć! Dzisiaj pokażę Ci trzy najprostsze ćwiczenia na rozluźnienie mięśni karku i mięśni szyi. Także dzisiaj będziemy się uczyć, jak podczas jogi możesz nauczyć się mówić tak, nie i może. Także, tak jak słyszysz, na początku nauczymy się mówić nie. Czyli wydłuż sobie kręgosłup, opuść sobie obręcz barkową w dół i łagodnie zacznij skręcać głowę na prawo, na lewo, na prawo i na lewo. Pozostaw sobie brodę równolegle podbródek do podłoża i sięgaj wzrokiem na tyle, ile pozwala Ci Twój kark i na tyle daleko, ile pozwala Ci szyja. Stopniowo możesz sobie zwiększać zakres ruchu. Staraj się to robić miękko, ręce łagodnie na udach. Usiądź sobie oczywiście w dowolnym siadzie. I oddychaj. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Możesz też zrobić lekko szybsze tempo dla ćwiczenia. Ok. No i po kilku powtórzeniach będziemy teraz uczyć się, jak mówić tak. Czyli brodę zsuniesz sobie do mostka. Robimy taką lekką double chin. Okay. Wydłużasz mięśnie karku, czyli to, co mamy z tyłu, to jest nasz kark. I teraz przez wydłużanie mięśni szyi, czyli starasz się tak jakby rozciągnąć lekko teraz przód, tak? Czyli naszą szyję. Pochyl głowę w tył z wydechem. I staraj się mieć tutaj szczękę rozluźnioną, niespięte usta. Ok? Wydech. I wracasz przez czubeczek, tutaj czubek głowy do sufitu. Wydech, double chin. Wdech i wydech. I też mówimy tak. Wydech, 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 wydech. Możesz sobie wyobrazić, że na czubku Twojej głowy jest pędzelek, którym malujesz teraz linię nad Twoją głową. I z biegiem czasu ta linia robi się dłuższa, ale tylko pracujesz w takim zakresie, żebyś nie musiał podnosić barków do góry. Barki cały czas w dole. Możesz też sobie spleść ręce z tyłu i zobaczyć, jak Tobie jest w tym ruchu. Tutaj będzie troszkę bardziej ograniczona ruchomość odcinka szyjnego kręgosłupa. Więc sobie zawsze wybierz najodpowiedniejszy zakres.
No i pracuj tak długo, aż poczujesz, że ten ruch jest płynniejszy i że mięśnie karku i mięśnie kapturowe, czyli te mięśnie, które tutaj mamy na górze, powolutku odpuszczają. Więc <laughs> nauczyliśmy się już mówić nie, nauczyliśmy się mówić tak. Teraz się nauczymy mówić może, czyli znowu wydłuż kark, wydłuż mięśnie szyi i pochylasz ucho na bok. No i co? No może, nie? Może. Kto wie, może. A nuż. <laughs> I tak sobie powolutku, łagodnie też, bez podciągania barków. Wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Jak zachodzące i wschodzące słońce pracuje Twoja głowa. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Szczęka jest cały czas miękka. I powolutku sobie rozciągamy boki szyi. I też pracuj tak długo, aż poczujesz ulgę. Okay. Potem wróć sobie. Tak? I tutaj na pewno jak sobie sprawdzisz teraz znowu ruch na boki, poczujesz, że już jest co nieco lżej, nie ma takiego ściśnięcia w mięśniach kapturowych i w mięśniach karku. Możemy sobie do tego dorobić jeszcze kompilację, czyli na przykład połączyć sobie może z nie. Czyli przechylamy głowę do może i zaczynamy mówić nie. Nie. <laughs> Nie. Tak jest, uczymy się asertywności. Nie. I wodzisz sobie też wzrokiem raz w dół po skosie i raz do góry. Czyli tacy jesteśmy troszkę podejrzliwi w tym ruchu. <laughs> Okay. I też jeżeli poczujesz, że chcesz zostać sobie w jednym z miejsc, na przykład z głową lekko pochyloną, puść sobie bark w dół. Możesz też rękę przeprowadzić sobie za plecy i tutaj poczujesz na pewno jeszcze więcej pracy. Staraj się puszczać bark w dół z wydechem. No, potem głową wróć, wróć ręką, wróć do centrum. I to samo zrobimy sobie na drugą stronę. Puść luźno głowę. No i mówimy nie. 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 Tak jest. Ruch obrotowy, przyjemny. I patrz sobie w górę, w dół, w górę, w dół. To jest najprostsze ćwiczenie, które możesz wykonać sobie w pracy, w ciągu dnia, gdziekolwiek jesteś.
Ze szczęką rozluźnioną. I jeszcze sobie zróbmy dwa powtórzenia. I głowa wraca i do centrum. I teraz sobie też znowu zakres sprawdźmy, patrząc na prawo, na lewo, do góry, w dół. I znowu na boki. I teraz wejdziemy sobie znowu w ruch może, ale zaczniemy mówić tak, tak i nie. Znaczy, przepraszam, tak. <laughs> Już mi się wszystko myli, co mam mówić. Czyli mówimy tak, tak. Jesteśmy na tak. Tak jak kiedyś taki film był z Jimem Carreyem. Jak nie widzieliście, to polecam. Tak. I dochodzimy sobie tam przyjemnie do mięśni karku. I potem głowa znowu neutralnie wracasz. I to samo może na drugą stronę i zaczynamy mówić tak. Czyli tutaj brodę dajemy sobie w kierunku dołeczka między obojczykami. I też pracuj w takim zakresie, w którym czujesz, że nie napinasz mięśni górnych pleców, że Twoje barki są cały czas opuszczone. Wychylasz sobie głowę. Pracuj powoli, spokojnie, bez rwania. Na pewno im zaczniesz od mniejszych zakresów, tym ta ulga tak naprawdę pojawi się wcześniej niż na dużych zakresach i szybko. Ok, głowa na wprost i wracamy. I jeszcze sobie sprawdź, co tam po lewej, co po prawej, co u góry, co w dole. No i poprzechylaj głowę na boczki. I tyle. Także mam nadzieję, że ta praktyka będzie dla Ciebie przydatna. Podziel się z nią z innymi. No i oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, śledzenia mnie też na Instagramie Strefa Yogi dolny podkreślnik Dominika oraz na Strefa Yogi na Facebooku. Także buziaki, ciao!